Siemano, z tej strony Ram, witam Was bardzo serdecznie. Tym motywem Mikołaj Kleofas Ogiński niejednokrotnie zachęcał ludzi, żeby weszli na parkiet. A ja w tym momencie, przy tym fortepianie zapraszam Was na koncert, który odbędzie się 20 lipca w klubie Art De Grand, Piwnica u Artystów. Startujemy o godzinie 21:00. Zagrają Ryba Kret z Rawy Mazowieckiej, Ram i Prelegent Ekipa. Nie może nikogo zabraknąć. Wjazd jedyny 5 zł. Musicie tam być.
Już czas wyruszyć głową, aby ogarnąć treść. To zakazany owoc, a jednak chcesz go jeść.